Witam Was serdecznie, moi drodzy, w nowym filmiku na moim kanale. Dziś nagrywamy sobie wyjątkowy unboxing, ponieważ udało mi się dorwać cudny zestaw dwóch pet shopów. Zaraz Wam pokażę jaki. Ale zanim do tego przejdziemy, poproszę Was standardowo o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem. Kliknijcie ją tam na dole. Oraz zostawcie suba na moim kanale, zachęcajcie innych. Ja Wam z góry za to bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam również na mój Instagram, wyświetli się on tutaj na dole. I możemy już przejść do unboxingu. Zaraz Wam pokażę ten zestaw. Zestaw z shorthairem i kapibarą. Jest wręcz przepiękny. Jak go zobaczyłam w sklepie, to od razu go kupiłam. A się nie spodziewałam, że będą w sklepach, więc byłam naprawdę mega zaskoczona. A teraz już otwierajmy, bo sama się nie mogę doczekać. A tak wygląda opakowanie z tyłu. Zapomniałam jeszcze Wam tutaj pokazać. Dobra, mam już tutaj pet shopy. Zaraz je będziemy wyjmować z tego plastiku. W opakowaniu dostaliśmy również takie jeszcze tło, scenkę jakby dla tych pet shopów, ponieważ jest to zestaw zimowy, jak sami widzicie po okolicznościach. Więc naprawdę uroczo. Z tyłu doklejony był oczywiście katalog z serii czwartej Pet Shopów oraz karta naszego shorthairka. Zacznijmy sobie od akcesoriów. Na początku mamy kawę w filiżance z serduszkiem. Prócz tego kawałek tortu truskawkowego i mamy jeszcze taki różowy kwiatuszek na głowę dla kapibary. A teraz czas na pet shopy. Oto nasza kapibara. No zobaczcie, kochani, jaka ona jest przepiękna. Jest to pierwsza kapibara pet shopowa, tak mi się bynajmniej wydaje, o takim kształcie. Jest w pięknych beżowych odcieniach i ma zielone oczka z serduszkami. I ogólnie ma takie serduszka z tyłu również. Możecie proponować dla niej imię, bo nie mam pojęcia, więc tutaj na czacie piszcie od razu. Jestem zachwycona, że wprowadzili kształt kapibary. A tak prezentuje się z założonym kwiatuszkiem na głowie. I czas na drugiego pet shopa. Kochani, przed Wami nasz nowy, różowy short hair. No ja jestem zachwycona nim, ma piękny design. Zobaczcie, jest w takich jasnych odcieniach różu i ma takie ciemniejsze elementy i kwiatuszki.
Białe łapki i niebieskie oczy. No jest prześliczna. Na pewno jest to bardzo unikatowy zestaw i cieszę się, że udało mi się go zakupić. Jeśli go również zdobyliście, dajcie znać na czacie. Chętnie przeczytam Wasze historie. A więc, moi drodzy, to by było na tyle. Tak prezentuje się zestaw w całej okazałości. A ja teraz dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał i widzimy się w następnych moich filmikach. Do zobaczenia, Słodka Bella.